Cześć, witajcie, z tej strony Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale dobrerowery.pl i zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Dzisiejszy film będzie troszeczkę uzupełnieniem pewnego cyklu filmów, który realizowałem dla Was 2 lata temu. Te filmy cieszą się ogromną popularnością, bo chyba wszystkie mają ponad 100 tysięcy wyświetleń. Chodzi o cykl Obejrzyj zanim kupisz, w którym to prezentowałem Wam plusy i minusy różnych typów rowerów i generalnie mówiłem Wam o tym, na co się warto nastawić, kupując określony typ roweru, co ten rower nam może dać, do czego się będzie nadawał, a do czego się nadawać nie będzie. No i świat poszedł trochę naprzód. Wydawało mi się, że ten cykl filmów był kompletny, jednak pojawiające się ciągle nowe wasze pytania i nowe typy rowerów sprawiają, że trzeba go uzupełnić. I dzisiaj zajmiemy się takim wątkiem, który wydaje mi się, że jest bardzo mocno wart uzupełnienia. Czyli opowiem Wam o tym, czym są rowery Road Plus, albo w zasadzie czym rowery Road Plus różnią się od graveli, co to w ogóle jest, kiedy taki rower warto wybrać, kiedy nie warto, jakie możliwości Wam daje, a na co nigdy nie pozwoli. Więc dzisiaj porównujemy Road Plus i gravel, plusy, minusy, o co w tym wszystkim chodzi. Dzisiaj zestawienie rowerów mamy takie, że już na pierwszy rzut oka jesteście pewnie w stanie znaleźć różnice, ale jest to zestawienie dobre, ponieważ mamy rowery, które są po pierwsze dość mocno zbliżone, jeżeli chodzi o pułap cenowy, jak i ogólnie są takimi trochę odpowiednikami w ramach innych koncepcji roweru. Po prawej jest rower, który możemy określić jako Road Plus, czyli Giant Defy Advanced 2, który Wam pokazywałem jakiś czas temu, a po lewej mamy karbonowego gravela od Gianta, czyli Gianta Revolt, również z serii Advanced, czyli wyposażoną w karbonowe ramy. Jeżeli chodzi o te rowery, to już na pierwszy rzut oka widzicie kilka różnic, natomiast te różnice na pierwszy rzut oka oczywiście nie oddają tego, na co to się przekłada w praktyce, bo wiadomo, że to jak rowery są wyposażone na początku, można oczywiście w pewien sposób zmodyfikować naszymi konkretnymi częściami i konkretnymi zmianami, ale do tego za chwilę. Zacznijmy od cech, które będzie miał w tym kontekście i w tym zestawieniu rower typu gravel. Jeżeli chodzi o gravela w tym przypadku, to już na pierwszy rzut oka widzicie nieco inną konstrukcję, jeżeli chodzi o kąt wyprzedzenia widelca, sloping, czyli opadanie górnej rury ramy. To są cechy, które sprawiają, że ten rower będzie nam się lepiej prowadził w terenie. Bardzo ciekawski maluch jest za szybą. Bardzo przeżywa tutaj nagrywanie. I to są cechy, które sprawiają, że ten rower ma być bardziej stabilny przy dużych prędkościach, ma lepiej nam podjeżdżać w terenie, lepiej zjeżdżać w terenie i generalnie ma być rowerem, który sprawdzi się w warunkach przede wszystkim poza asfaltem. Natomiast kiedy popatrzycie sobie na geometrię roweru Road Plus, czyli roweru, który jednak bazuje na geometrii szosowej, to widzicie, że ten kąt widelca jest inny, budowa ramy jest troszeczkę inna, ona jest nastawiona przede wszystkim na to, aby była troszeczkę bardziej dynamiczna na szosie. Oczywiście też są te elementy, które są odpowiedzialne za to, żeby ten rower był bardziej komfortowy, bo jednak Road Plus najczęściej będzie nam bazował na geometrii szosy Endurance, czyli takiej, która ma być bardziej wygodna. Kolejny element, który nam bardzo mocno różni te rowery, To jest większa ilość mocowań do dodatkowego wyposażenia w rowerze typu gravel. Przede wszystkim mocowania na przykład na widelcu, które możecie użyć do jakiegoś dodatkowego bagażnika albo koszyków na bidony. Mamy więcej mocowań do koszyków na bidony. Mamy dodatkowe mocowanie pod spodem dodatkowego koszyka na bidon. No i bardzo często w przypadku rowerów na przykład stalowych albo aluminiowych pojawiają nam się jakieś dodatkowe mocowania tutaj do bagażnika czy sakw, tudzież na górze dodatkowe mocowanie do doczepianej torby. W przypadku tego roweru tych mocowań nie ma. Zresztą w ogóle seria Revolt Advanced jest taką dość minimalistyczną serią, jeżeli chodzi o gravele. Natomiast no już na pierwszy rzut oka widzicie, że trochę tych różnic jest, bo w przypadku tego roweru nie ma totalnie żadnych dodatkowych mocowań. To jest zwykły rower szosowy z gładką konstrukcją, gładką ramą, czyli standardowe dwa mocowania do koszyków na bidony, jak to w szosie, żadnych dodatkowych mocowań tutaj nie znajdziecie. Kolejny dość typowy element tego typu rowerze to oczywiście kierownica. W przypadku Defy'a Advance mamy zwykłą szosową kierownicę, bez tak zwanej flary, czyli bez rozgięcia kierownicy na boki. To jest kierownica nastawiona na komfort na szosie. Tutaj nikt nie myśli o tym, co ma się dziać podczas jazdy w terenie, podczas gdy w przypadku gravela pojawia nam się jednak kierownica bardziej rozgięta, kierownica z tak zwaną flarą. Zadaniem flary jest oczywiście sprawić, aby kierownica, która w takim bazowym górnym ustawieniu ma nam dawać wrażenia porównywalne z kierownicą szosową, ale kiedy już zjedziemy z tego asfaltu, kiedy jedziemy w terenie, kiedy pojawiają się zjazdy, mamy mieć przy podobnej albo takiej samej szerokości górnej możliwość ustawienia rąk szerzej, co poprawia nam kontrolę nad rowerem na zjazdach. I ten element jest dość łatwo zauważalny w przypadku roweru, który już fabrycznie jest skonfigurowany jako gravel. Kolejnym elementem, który często będzie nam tego typu rowery różnił, jest oczywiście napęd, aczkolwiek w dzisiejszych czasach jest to temat już dość względny. Jeszcze rok, 2 lata temu najczęściej było tak, że rowery z trochę wyższej półki gravelowe były konfigurowane z napędami z jednym blatem, a rowery szosowe, tudzież Road Plus, miały najczęściej dwa blaty. No dalej jest tak, że rower szosowy ma jednak dwa blaty. Dzisiaj się to o tyle zmieniło, że w przypadku graveli coraz częściej pojawia nam się grupa Shimano GRX, która już oferuje nam plusy lepszego napinania łańcucha przy dwóch blatach z przodu. Natomiast co do zasady na pewno, nie licząc bardzo, bardzo nielicznych przypadków, w rowerze szosowym, tudzież Road Plus nie znajdziecie napędów z jednym blatem. Bardzo ważna różnica, która będzie tutaj kluczowa i do której jeszcze wrócimy przy okazji podsumowania tego, dlaczego rower Road Plus nigdy nie będzie pełnoprawnym gravelem, to oczywiście opony i miejsce na opony. Rower Road Plus od zwykłej, tradycyjnej szosy będzie nam się różnił tym, że ma często bardzo dużo miejsca na opony, jak na rower szosowy, bo w przypadku tego Gianta już bazowo mamy opony 32 mm, a pomieści on spokojnie opony szerokości 35 mm. I takie opony sprawiają, że na tym rowerze już spokojnie da się jeździć po ubitych szutrach, leśnych ścieżkach i generalnie rzecz biorąc złej jakości nawierzchni. Natomiast absolutnie nie jest to porównywalne z możliwościami, które znajdziecie w Typowym, pełnoprawnym gravelu, bo tutaj nawet bazowo znajdziemy już szerokie opony. W przypadku tego roweru mamy opony o szerokości 38 mm, natomiast spokojnie mieści on opony do 45 mm, więc no ten zapas miejsca jest bardzo duży. Jest to bardzo istotne z kilku względów, bo co z tego, że do jednego i drugiego roweru zmieścilibyśmy te opony na przykład 35 mm, natomiast jeżeli byśmy chcieli na takich oponach jeździć w trudnym terenie, na przykład w błocie, to w klasycznym gravelu przy trochę węższych oponach zawsze będzie duży zapas miejsca na przykład na błoto. W przypadku Road Plusa, jako roweru stworzonego do jazdy po niekoniecznie asfalcie, ale raczej w warunkach ubitej nawierzchni, niedużego błota, nie będziemy mieli zapasu miejsca na przykład na to błoto, które nam się tutaj może zaklejać, ale też nie będzie miejsca na szersze opony z trochę bardziej agresywnym bieżnikiem. Czyli tego typu rower pozwoli nam często na montaż nieco szerszych opon, natomiast jeżeli chcemy tutaj zmieścić maksymalnie szerokie opony, to musimy się pogodzić z tym, że będą to opony o bardzo minimalnym, a wręcz gładkim bieżniku i nie będzie tej zapasu miejsca na błoto. Rowery te trochę łączy, bardzo dużo różni i chociaż tak naprawdę rozmawiamy o rowerach, które dają nam możliwość jazdy poza gładkim asfaltem i poza utwardzanymi drogami, to jednak są to rowery znacząco od siebie się różniące i warto te elementy wziąć pod uwagę, kiedy dokonujemy wyboru, bo wcale nie jest tak, że można tego typu rowery traktować absolutnie zamiennie, bo wbrew pozorom różnic jest sporo. Co więcej, co myślę, że warto zaznaczyć, to takie elementy, jakie tutaj Wam dzisiaj wymieniłem w przypadku Gianta Defy, to są elementy, które moim zdaniem będą z czasem coraz popularniejsze w większości rowerów szosowych dla amatora, w większości rowerów, które określamy dzisiaj jako endurance, czyli rowerach, które mają służyć przede wszystkim do komfortowej jazdy i są nastawione bardziej na wygodę niż na jakieś takie wyścigowe właściwości, czyli komfortowa geometria, więcej miejsca na opony. Dzisiaj już w tego typu rowerach standardem są opony o szerokości 28 mm, a myślę, że z czasem 30, 32 to będzie coś, co będzie trafiało do większości tego typu rowerów bazowo, więc te rowery z punktu widzenia kogoś, kto zaczyna przygodę z kolarstwem, z szosą, rowery Road Plus w porównaniu ze zwykłą szosą dają nam oczywiście więcej komfortu, a za sprawą właśnie tych szerszych opon nie tylko są trochę bardziej uniwersalne, bo tak jak mówiliśmy, dają nam pewien potencjał do zjechania z asfaltu, ale też mają bardzo ważny element, zwłaszcza dla osób, które na przykład są na początku przygody z rowerem, chcą jeszcze zrzucić wagę, bo większa objętość opon, szersze opony sprawiają, że ten rower też na początku jest troszeczkę bardziej odporny na uszkodzenia i opony, jak i koła są troszeczkę bardziej odciążone, zwłaszcza kiedy połączymy tutaj większą wagę użytkownika z brakami w technice jazdy na tego typu rowerze, które na początku mogą tak naprawdę odbijać się na przykład na częstszym trafianiu w nierówności, w studzienki, w krawężniki i tym podobne przeszkody.
Okej, wiecie już, czym tak naprawdę jest coś, co szumnie nazywane jest jako Road Plus. Wiecie, że bardzo często jest to po prostu rower szosowy z możliwością montażu szerszych opon i że jest to trend, który moim zdaniem będzie coraz częstszy na rynku. Zresztą jest fajnym trendem, ponieważ sprawia, że nie musimy niczego nowego kupować. Nie wprowadza żadnej nowej technologii na rynek, a po prostu daje więcej możliwości w przypadku grupy docelowej, która bardzo często nie do końca jeszcze jest określona, czego od roweru oczekuje, czyli kupiliśmy rower szosowy, swój pierwszy rower szosowy, ale będziemy chcieli nim czasami też pojeździć na przykład gdzieś po mieście, po ścieżkach rowerowych, czasami na przykład będziemy chcieli zjechać z asfaltu, bo na przykład jest opcja, żeby dojechać gdzieś do domku, do działki, albo wybrać się na rower z kimś, kto niekoniecznie jest kolarzem szosowym, czy na przykład z dzieciakami, z żoną, czy po prostu z rodziną. I taki rower daje nam trochę więcej możliwości, a przy tym wszystkim dalej pozostaje szosą, z wszystkimi plusami, minusami roweru szosowego i niczym tak naprawdę nie przeszkadza nam, kiedy będziemy chcieli sobie pojechać na ustawkę szosową z kumplami i gnać 40 na godzinę po szosie, jeżeli tylko taką będziemy mieli fantazję. Pamiętajcie jednak o tym, że właśnie nawierzchnia jest tutaj kluczowa i to, co chcemy z tym rowerem robić, bo rower tego typu nawet na bardzo szerokiej oponie będzie rowerem, który mimo wszystko celuje w nawierzchnię utwardzane. Czy to będzie asfalt, czy beton, czy szuter, czy leśna droga, to jednak raczej będą drogi ubite i twarde. To nie jest rower, który będzie się dobrze czuł na błocie, który będzie dobrze się czuł na długiej wyprawie, gdzie 80 czy zdecydowana większość procent trasy to błoto i nawierzchnie nieutwardzane, bo nie takie jest jego zadanie. Tutaj zarówno geometria, jak i rozstaw kół, kąt widelca, to wszystko są rzeczy, które sprawiają, że tego typu rower lepiej się czuje na nawierzchni utwardzanej. Road Plus, szosa plus, ta nazwa chyba mówi wszystko, czyli po prostu opcja zjechania z szosy, ale to absolutnie nie jest gravel. Nawet jeżeli tam się zmieszczą opony typu 40 mm, to nie będzie zapasu miejsca na to, aby pojawiła się tam opona z bardziej agresywnym bieżnikiem. Nie będzie też miejsca na to, kiedy pojawi się błoto, aby to błoto mogło spokojnie się tak naprawdę wydostawać z widelca, tudzież z ramy. Będzie nam po prostu blokowało koło i będzie się jechało bardzo, bardzo ciężko. To nie jest rower w trudne warunki, to nie jest przełajówka, to nie jest gravel. To jest po prostu rower na kiepskiej jakości drogi, właśnie z opcją zjechania z asfaltu. I pamiętajcie o tym, to jest bardzo fajny trend, zobaczycie, że on będzie wkrótce, myślę, że dominował. Zresztą już dominuje, bo opony, tak jak mówiłem, 28 mm to standard w takich rowerach endurance, w szosach bardziej dla początkujących. A też prawda jest taka, że tego typu rowery nastawione na komfort coraz częściej wcale nie celują wyłącznie w tańsze rowery, ani w początkujących, bo coraz częściej można znaleźć na rynku rowery drogie, kosztujące po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych, właśnie z troszeczkę bardziej komfortową geometrią i opcją na szersze opony. Dzięki za ten filmik, mam nadzieję, że odpowiedziałem na większość Waszych wątpliwości dotyczących tego typu rowerów. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, oczywiście zachęcam do zadawania ich w komentarzach, bo po to ta sekcja jest. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!